Sokół pokonuje lidera. Stal wygrywa z Borutą. Pelikan goni czołówkę. Michał Kiński, witam i zapraszam na szybkie podsumowanie ósmej kolejki Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Zaczynamy od pokazania gola ostatniej serii spotkań wybranego przez widzów. Następnie zobaczymy, co wydarzyło się w środę na boiskach naszej ulubionej ligi. Zaczynamy. Florian Sokół z Polonii Piotrków Trybunalski strzelił według widzów najładniejszego gola siódmej kolejki. Gratulacje!
Sponsorem programu jest Betcris, zakłady bukmacherskie.
Sokół Aleksandrów podejmował lidera. Zmierzył się z Orkanem Buczek. W dziewiątej minucie sędzia Szymon Cienki podyktował rzut karny. Łukasz Chojecki i mamy jeden do zera dla gospodarzy. W dwudziestej ósmej minucie świetną akcję przeprowadza Karol Pawlikowski, a Wojciech Pawlak pokonuje Huberta Gabrysiaka. A to pięćdziesiąta pierwsza minuta i indywidualna akcja Szymona Gałązki zostaje zakończona golem. W pięćdziesiątej ósmej minucie jest ponownie rzut karny dla Sokoła. Łukasz Chojecki ustala wynik meczu na cztery do zera.
Świetne zawody w wykonaniu mojego zespołu. Gratuluję chłopakom, bo, bo w meczu z liderem tak naprawdę od początku do samego końca prowadziliśmy grę, mieliśmy to spotkanie pod kontrolą. Żałuję, że jeszcze kilku sytuacji nie udało się wykorzystać, natomiast, natomiast na pewno to jest element, nad którym pracujemy cały czas i chcemy być jeszcze bardziej skuteczni.
Początek tego spotkania to było widać, że, że mój zespół jest dzisiaj, no nie jest w dobrej dyspozycji. No i ten cały mecz, przebieg tego meczu pokazywał, że no dzisiaj nie jesteśmy sobą, mamy problemy w każdym elemencie, no i przegraliśmy mecz, który po prostu, w którym przeciwnik był lepszy. Nie, tu nie ma, tu nie ma co dywagować, nie ma nic dodawać. Sokół był dzisiaj lepszy od nas, strzelił cztery bramki, wygrał cztery zero. I ja gratuluję Sokołowi, bo bardzo dobrze widać, że bardzo dobrze przygotowali się do, do meczu, zablokowali nasze atuty.
Na pewno ten zespół jest, wiadomo, że, że ten zespół budujemy od samego początku, do, dołączyli młodzi zawodnicy, którzy, którzy coraz śmielej pukają do, do pierwszego składu i, Tutaj ten proces cały czas trwa i takie, myślę, że takie mecze jak, jak dzisiaj no, pomogą, pomogą nam zrobić jeszcze kolejny krok do przodu, bo, bo no to jest też ważne w kontekście mentalnym dla całego zespołu, tak? Taka postawa w meczu z liderem, to co już wcześniej podkreślałem.
Dzisiaj nie widzimy jakiegoś wielkiego faworyta w tej lidze. Po siedemnastej kolejce będziemy wszyscy mądrzejsi i będziemy wiedzieli, kto o co gra. My cieszyliśmy się, że, że, ta, że mieliśmy taką serię, że graliśmy e, nieźle i, i te zwycięstwa przychodziły. No dzisiaj przyszedł zimny prysznic i, i trzeba go przyjąć e, na klatę, wyciągnąć wnioski, bo tu już za chwilę gramy bardzo ważny mecz z Pelikanem Łowicz, z murowanym kandydatem do awansu i trzeba tam pokazać, że ten mecz tutaj po prostu nam nie wyszedł.
A teraz zabieramy Was do Łodzi. A K S S M S Łódź podejmował Termy Poddębice. Jest ósma minuta. Doskonałe podanie sprytnie wykorzystuje Krystian Starczewski i goście prowadzą, ale tylko do piętnastej minuty. Książkowa akcja zostaje idealnie zakończona przez Jakuba Papisa. Pod koniec pierwszej połowy A K S ma drugiego gola. Tym razem strzela Igor Hasa. W osiemdziesiątej minucie jest rzut karny. Kacper Piotrowski doprowadza do wyrównania. Osiem minut później piękną akcję przeprowadza Krystian Starczewski. W trzeciej minucie dodatkowego czasu gry mamy karnego dla gospodarzy. Hubert Karpiński ratuje remis. Mecz kończy się wynikiem trzy do trzech. Jesteśmy w Głownie, Stal podejmuje Borutę Zgierz. W trzydziestej dziewiątej minucie asystuje Joachim Pabiańczyk, a Patryk Pietrasiak otwiera wynik meczu. W pięćdziesiątej trzeciej minucie silnie sprzed pola karnego strzela Jakub Fudała i zrobił nam się remis. W takich meczach każdy błąd ma znaczenie. Wykorzystał to w siedemdziesiątej ósmej minucie Patryk Tuliński i drużyna trenera Tomasza Lenarta prowadzi dwa do jednego. Dwie minuty później Artem Postol pokonuje Artura Krysiaka. W dziewięćdziesiątej minucie sędzia Wojciech Pietrzak dyktuje rzut karny. Mateusz Lubczyński na cztery do jednego dla Stali Głowno. Takim wynikiem zakończył się ten mecz. Przenosimy się do Kutna. K S gościł Omegę Kleszczów. W szóstej minucie był rzut karny.
Jakub Szlaski pokonuje Macieja Humerskiego. A to ładna akcja Kutnian. W dwunastej minucie Jakub Szlaski strzela sprzed pola karnego i jest dwa do zera. Piłkarz potwierdził swoją dobrą dyspozycję w trzydziestej czwartej minucie, kiedy świętuje hat-tricka i szóstego ligowego gola. W pięćdziesiątej ósmej minucie przypomina o sobie Piotr Kasperkiewicz. Drużyna trenera Rafała Serwacińskiego pokonuje Omegę Kleszczów cztery do zera. W Łowiczu Pelikan grał z Mazowią Rawa Mazowiecka. W trzydziestej trzeciej minucie po dośrodkowaniu w pole karne pierwszego gola zdobył Konrad Niedzielski. W trzydziestej ósmej minucie piękny strzał oddaje Mateusz Białek i jest jeden do jednego. Ten gol z pewnością otrzyma naszą nominację. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Tomasz Dąbrowski i zrobił nam się wynik dwa do jednego. W siedemdziesiątej drugiej minucie podwyższa Krystian Białas. W osiemdziesiątej pierwszej minucie wynik meczu ustala Krzysztof Supera. Pelikan wygrywa z Mazowią cztery do jednego. Zryw Wygoda podejmował Stal Niewiadów. W pięćdziesiątej drugiej minucie zobaczyliśmy dośrodkowanie w pole karne i Adrian Marcioch pokonał bramkarza gości. Osiem minut później Adrian Gaugier, oddając piękny strzał, doprowadził do wyrównania. W sześćdziesiątej szóstej minucie zobaczyliśmy zwycięskiego gola. Adrian Marcioch na dwa do jednego dla Zrywu Wygoda. Takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Zabrakło nam meczów Polonii Piotrków Trybunalski z Ceramiką Opoczno, R K S-u Radomsko z L K S-em trzy Łódź i Zjednoczonych Stryków z Korabem Łask. Ale zobaczmy wyniki. Tabela po ośmiu kolejkach. Klasyfikacja strzelców. Zapowiedź dziewiątej kolejki. No dobrze, drodzy Państwo, teraz przyszedł czas na wybranie gola ósmej kolejki i zachęcamy Was, aby śledzić to, co dzieje się w naszym świecie piłki nożnej, czyli odsyłam do strony internetowej oraz facebookowej Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Dziękuję, że jesteście z nami. Do zobaczenia. Nominacje: Szymon Gałązka, Sokół Aleksandrów, Krystian Starczewski, Termy Poddębice, Jakub Fudała, Stal Głowno, Jakub Szlaski, K S Kutno, Mateusz Białek, Mazovia Rawa Mazowiecka, Adrian Gaugier, Stal Niewiadów. Głosujemy do niedzieli do godziny dwudziestej na stronie facebookowej Loży Sportowej. Dobrej zabawy.
Sponsorem programu jest Betcris, zakłady bukmacherskie.